Trzeba wiedzieć, że albo tą sprawę załatwimy, albo jak najszybciej po prostu trzeba zmieniać branżę, przebranżawiać się, robić coś innego. Najlepsi biznesmeni w Stanach Zjednoczonych, gdzie jest całkiem inny model biznesowy niż w Polsce, gdzie nie ma sentymentu, gdzie jest po prostu pieniądz. Co jest? Coś się przestaje opłacać, to jak najszybciej trzeba obciąć gardło i lecieć dalej, robić coś innego. Co wy myślicie, że ktoś będzie tutaj nad wami się rozpływał, prosił, bo my poprosimy? Dzisiaj trzeba jasno powiedzieć, żądać i tą wieś trzeba obronić, a nie robić jakichś dziwnych ustawek. To jest dla mnie smutne, kiedy zgłaszamy tutaj strajk, manifestację, a jeden do drugiego dzwoni i mówi: ty, po co to robić, nie trzeba, po co to u nas na terenie, może gdzie indziej. Ludzie, czego się wstydzicie? Tego, że za chwilę, za kwartał nie będzie z czego spłacić w spółdzielczym albo w BGŻ raty? Tego się boicie, że jest bieda? Nie będzie lepiej. W przyszłym tygodniu, ja to mówiłem, nie było może wszystkich. Do połowy tygodnia wszystkie transporty w połowie Europy, które wożą świnie, są zarezerwowane po to, żeby przywieźć świnie z Niemiec do Polski. W Niemczech zakłady ubojowe obcięły o 20-25% uboje od przyszłego tygodnia. To przyjedzie tutaj do was. Zdajcie sobie z tego sprawę, tego nie cofnie poseł, jeżeli my nie będziemy stali za tym wszystkim. To jedynie można wystraszyć zakłady. Dlaczego dzisiaj nas tylko sprawdzają? Dlaczego to robią nam, a nie innym? Wyobraźcie sobie jedną rzecz. Dlaczego dzisiaj poseł nie pójdzie do zakładu i nie powie: ty, panie prezesie, jak pan nie będzie kupował od naszych, to tu będzie problem za chwilę. Zobaczcie, dlaczego wy tutaj nie przychodzicie czasem na strajki, bo się boicie, że przyjdzie kontrola z weterynarii, tak? To jest niepoprawne gospodarczo, ale dlatego poseł, premier, każdy inny powinien zrobić zebranie wszystkich zakładów, które zabijają świnie i powinna być kawa na ławę. Zabijacie nasze, czyścicie w Polsce świnie, później sobie przywoźcie resztę. W Niemczech wiecie, jakie jest rozporządzenie do walki z ASF-em? Że w strefach, gdzie jest ASF, nie może być zastojów sprzedażowych. Nie może być. A co się robi w Polsce? Co się robi w Polsce?
Utrudnia się sprzedaż.
Robi się tylko utrudnienie sprzedaży. To samo było 3 lata temu, jak z Litwy jechały świnie z czerwonej strefy. Dlaczego u nas nie mogą te świnie nawet ze stref być normalnie sprzedawane? Główny weterynarz, czy nawet weterynarz powiatowy może dać wam pozwolenie i możecie te świnie normalnie sprzedać, ale nie chcą. Załatwiają komuś interes, nie wam. I panowie, jeżeli nie będziemy razem, jeżeli nie będziemy wiedzieli, że albo sami załatwimy te sprawy, albo nikt za nas tego nie załatwi, to nie będzie lepiej.
Zwróćcie uwagę, że interes polityka, nawet tego, który nas reprezentuje, to nie jest interes nasz, rolników. To jest interes partii, która dostaje dzisiaj, największa partia w Polsce, 30 milionów subwencji. Gdzie tu są pieniądze z tej subwencji, żeby tutaj się coś działo? PiS dostaje 30 milionów złotych na rok na utrzymanie swojej partii. To jest korporacja, która utrzymuje ludzi. A Kaczyński powiedział, on chce mieć w każdym województwie już nie posłów, tylko pracowników na etacie, którzy będą tworzyli struktury partii. Na etacie, których będzie, jak coś to powie, zwalniam cię, innego, bo posłowi tak nie powie, poseł zmieni partię. A jak on sobie zatrudni na etacie, podpisze odpowiednią umowę, to nie będzie, że się sprzeciwi. A gdzie taki pójdzie indziej pracować? Nigdzie. Bo jeszcze napisze w umowie, że przez 2 lata po skończeniu tej pracy nie będzie mógł podejmować pracy w żadnej innej partii, w żadnej innej podobnej pracy. Tak to się robi. Dzisiaj nie zarabiamy i nie będziemy zarabiać. I ja bym się cieszył, gdyby ktoś do mnie na teren przyjechał i powiedział, będziemy robić strajk, zorganizuj parę chłopaków, żeby przyjechali traktorem. A my się wstydzimy tego, że traktory mają stać. One mają stać i symbolizować po prostu ten upadek, tą bierność. Bo ja się zastanawiam, u mnie w gospodarstwie od przyszłego tygodnia sadzimy kapustę pekińską. Była rozsada zamówiona już pół roku temu, bo trzeba wtedy zamówić, wtedy trzeba zapłacić, bo ci nikt nie zasieje. Wiecie, co jest na rynku dzisiaj warzyw? Wiecie, co jest? To, że lepiej może byłoby tego w ogóle nie sadzić, nie robić. Bo już my w tym roku tego lata wyrzuciliśmy pierwsze kapusty, bo po prostu nie ma komu sprzedać. Sprzedawanie po złotówce dzisiaj kapusty pekińskiej czy po złoty 30 to jest zamienianie się, nie wiem, z debilem na rozumy. Prosty kalkulator. Tylko zastanówcie się jedną rzecz. Nad jedną rzeczą. Czy jeżeli wy byście chcieli zatrudnić pracownika na etat albo na umowę zlecenie i mu powiedzieli, będziesz u mnie pracował, jak mi będzie szło, to was kopnie w dupę i powie, ja idę gdzieś, gdzie mam pewną robotę. A my robimy tak. Jak się uda. My się do tego przyzwyczailiśmy. I dlatego to ma trwać tutaj 48 godzin. I powinno być mocniej, powinno być jeszcze ostrzej. Powinno być jeszcze dłużej. To powinno stać, dopóki tu premier nie przyjedzie. Tylko jeszcze trzeba wiedzieć, jak to wygląda na zachodzie Europy. Bo na zachodzie Europy w Niemczech rolnicy strajkowali. Wiecie, jaki był jeden z głównych motywów strajku rolników w Niemczech zimą? Bronili swojej minister, bo ona nadstawiała głowę za nich, bo się przeciwstawiła korporacjom. I oni strajkowali, żeby po pierwsze Angela nie zwolniła tej minister. A nam na ministra dali po prostu kogoś, kto stał się marionetką polityczną i robi wszystko, Żeby było nam gorzej. W imię czego to jest? Zobaczcie nawet jedną rzecz. Był problem na ostatnim strajku, niektórzy nawet dziennikarze mediów rolniczych, bo były petardy, bo się bali. Kurczę, to niech jadą do Francji zobaczyć, co się dzieje na strajkach. To tam jak dziennikarz nie wyjdzie oblany gnojówką, to się cieszy. A u nas jest strach. I ktoś mówi, że tu jest mało ludzi. Wiecie, jak strajką we Francji? Jedzie 5 rolników i leją gnojówę. Po co 50 ma dostać mandaty? 5 jedzie. A reszta tworzy im bufor finansowy. Jak dostanie mandat, to się zapłaci. U nas jak ktoś dostanie mandat, to się mówi, k***a, głupi, to niech płaci. A co on dla siebie to robił? Dla siebie? Nie dla siebie. Tylko dla was. Bo nawet jeżeli kogoś nie lubicie, kto tu stoi, to jak on coś wywalczy, to przede wszystkim dla wszystkich, a nie tylko dla siebie. Więc to jest w ogóle kultura, musimy nauczyć się przede wszystkim kultury strajkowania, żeby się nie bać, nie wstydzić, robić. Zobaczcie, co się stało z pielęgniarki strajkowały, ani złotówki nie dostały, a dla posłów się kurczę znalazło. Kto się przejmuje tym, że niektórzy ludzie przestają budować domy w połowie budowy, bo rok temu kosztorysy pokazywały na dom za 500 000, a dzisiaj 800 tysięcy trzeba mieć. Kto się tym przejmuje? Nic. No zaraz, jak jeszcze zbudujemy więcej chlewni, to zaraz nam dadzą podatek katastralny i będziemy płacić 2% od wartości na rok i tylko że wartość budynków nie będzie taka jak teraz, bo one też, ich wartość też zdrożeje, to wiedzcie o tym. Bo będzie wyceniona na wartość dzisiejszych materiałów. Więc się podwoi w ciągu 2-3 lat, potroi. I to jeżeli nie będziemy mieć swoich ludzi, którzy będą o tym decydować, to po prostu przyjdzie ktoś, zarządzi i koniec. I powie, ma tak być. I tak będzie. I tutaj wielkie podziękowania dla mnie, dla Sławka, ode mnie dla Sławka, który zgłosił to zgromadzenie, który wziął na siebie odpowiedzialność, bo wiedzcie, to jest też odpowiedzialność. Bo ja pamiętam, co było, jak zgłaszaliśmy pierwsze zgromadzenie. Nawet strach był, nie wiadomo było, co robić. To teraz idzie w internet, ludzie oglądają, ale niech oni wiedzą, że my też mamy dylematy, czy to robić, czy nie. Ja wiem, że na wielu z was może być dzisiaj odpowiedzialność, bo przyjdzie jutro kontrola z weterynarii, z inspekcji, skądś, bo zobaczy, o, był, to trzeba go skontrolować, mu się odechce. Tak się to robi, ale nie ma się co bać, jak wyjdą wszyscy, to się nie pozwoli. To nie pozwolimy.
Brawo!
Bo ja jestem przekonany jeszcze nad jedną rzeczą. I chciałbym was przestrzec, tutaj szczególnie ludzi w Piotrkowie. W tym roku ASF-u u was nie będzie, w żadnym gospodarstwie. Nie będzie. Nawet jak będzie, to się nie znajdzie. A wiecie czemu? Bo w tym roku trzeba wykończyć trochę na Wielkopolsce, trochę na Kujawach i zostaniecie sami. Nikt z wami nie wyjdzie. Nikt za rok nie wyjdzie z wami, bo po prostu nie będzie komu. Zostaniecie sami, a jak zostaniecie sami, to znaczy, że nikt za was się nie upomni. Nie, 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 nie. Sławek? Sławek się schował? Dobra. I to jest wielki sukces, że tu jest dzisiaj tyle traktorów, ale niech każdy z was, kto nie ma traktora, tutaj, niech pojedzie, pójdzie do domu, niech nim tu przyjedzie. Tu powinno być, panowie, to jest, kurczę, trochę nie tak, jak powinno być, że ludzie mówią, dobra, ja przyjadę, będę, niech maszyna stoi w domu. Tu powinny stać wszystkie traktory z gminy jednej, drugiej, trzeciej. Wszystkie. I tego nie powinno się głośno mówić, żeby tego ludzie nie widzieli, bo to jest pewna słabość. Ale to widzi premier i mówi, k***a, na co ja tam pojadę? Tam się z siebie podśmiewają. Panowie, tak to wygląda. A co myślicie, że poseł Telus dla was coś zrobi? On też widzi. Kurczę, po co? I widzi to, że jedziemy na komisję i się ktoś przedstawia, a bo tak, nie tak. On widzi, ty kłócą się. Panowie, jedziemy załatwiać interesy, a nie robić głupoty, bo ja się nazywam tak, żeby mnie ktoś z kimś nie pomylił. Ja mam to gdzieś. Takiego nazwiska jak moje mało jest w Polsce, więc się nikt nie pomyli. Bo ktoś kiedyś inaczej przepisał Y na A i już. I to nie będzie. Ale jak, panowie, jeżeli takie głupie przyśmiejki widzi przewodniczący Komisji Rolnictwa, to on wie, kurde, z tymi chłopami nie trzeba się liczyć. Widzielibyście taką rzecz, że idziecie do sąsiada i śmiejecie się ze swojej żony albo ze swojego syna? Nawet jak źle zrobi, to nie wolno tego robić. A rolnik z rolnika to może tam mu nogę podłożyć. Panowie, nie o to w tym wszystkim chodzi, nie po to to robimy, nie po to ja poświęciłem 3 lata życia, żeby, nie wiem, zbłaźnić się w pewnym momencie. Cała klasa polityczna s**ła się tym, że sobie przyznali w trakcie kryzysu 6000 złotych podwyżki dla posłów. Ludzie! Jak mogli to zrobić? Bo w Polsce, jak to premier powiedział, wszyscy więcej zarabiają. To powiedzcie, ile więcej zarabiacie. Ile? W stosunku do tamtego roku. Ile?
A minus 100.
Zarabiają ludzie mniej.